Myślę, że potrzebujemy jedzenia.
No!
O nie, tylko nie chili. Czuję, że zaraz zrobi się gorąco. Mnie na pewno.
Mm-mm.
No to może ja zacznę. Jedno chili i dużo makaronu. Mam nadzieję, że będzie dobrze. A, a gorąco!
Aww.
Uf, jednak to nie takie straszne, jak myślałam. Teraz można dojeść resztę makaronu. Skoro Mary się udało, to i ja powinienem sobie poradzić. Ale z ciebie niezdara, Andy! To wszystko przez chili. Puściły mi nerwy. A co będzie ze mną?
Mhm.
Dobra, najważniejsze to zacząć. Ja, ja, ja płonę! Dobrze, że zawsze mam przy sobie gaśnicę. I po wszystkim. Pożar ugaszony. Dziękuję, Andy. To mi przypomina piana party. Znowu nie ma jedzenia. Zaraz wszystko będzie.
Wow.
Mary, a dlaczego wyczarowałaś mi tylko jednego pączka?
Huh?
Bo sto pączków zarezerwowałam dla siebie. To niesprawiedliwe. Tu nie ma czego jeść. Kilka kęsów i po wszystkim.
Mm.
Dzięki temu szybko sobie poradziłeś. Teraz kolej na Jess. Co ty robisz? Zastanawiam się, od którego pączka zacząć. O, ugryzłam się w palec.
Oh.
Nie trzeba było się tak spieszyć. Cóż, teraz moja kolej.
Mm.
A może by tak trochę pożonglować? Od zawsze marzyłam, żeby to zrobić. Ostrożniej, Mary! Źle ci to wychodzi. Zobacz, co narobiłaś. Przepraszam.
What?
Po co nam balon? Wow! W środku jest czupa chups.
Mhm.
Wspaniale!
Uh, yeah.
Ole pyszne. Aj, moje zęby! Ja też chcę czupa chupsa. Daj mi ten patyczek. Wow, hurra, kilka naraz, super! Voila! Myślę, że będzie dzięki temu mi o wiele łatwiej je próbować.
Mmm, jak dużo różnych smaków. Teraz ja.
Wow!
Wow, dostałaś najwięcej ze wszystkich. Cała miska. To spełnienie marzeń. Mogę się w nich kąpać. Wspaniały pomysł. Pomyślmy o czymś pysznym. Udało się, to czekolada. Szczęściara. Nie mogę przestać. To jest takie pyszne. Hurra! Mam dużo czekolady. I już wiem, co z niej przygotuję. Wstawię do mikrofalówki na kilka sekund. Myślę, że można już wyjąć. Cała miska gorącej czekolady. Brakuje tylko słomki. Mmm, boski napój. A z czekoladą smakuje jeszcze lepiej. To jest świetne. Ech, wystarczy, najadłam się. Spójrzcie tutaj. To się nazywa prawdziwe szczęście.
Oh.
Ło, sto tabliczek czekolady. To prawdziwe skarby. Zaraz zbuduję z nich ogromną wieżę. Wygląda imponująco.
Yeah.
Zgadzam się. Czas to wszystko zjeść. Chyba nie masz nic przeciwko, jeśli ci pomogę. Mary, wszystko zniszczyłaś. Chociaż co za różnica. Najważniejsze, że to jest pyszne. Ciekawe, co się stanie, jeśli nacisnę ten przycisk.
Yeah.
To kola! Świetnie! Hmm, nie mogę otworzyć. Ech, zawleczka też się złamała. A jeśli spróbować wiertarką? I dlaczego kola się nie leje?
Hmm.
Ale pech! Teraz jestem mokra od stóp do głów.
Oh.
Teraz moja kolej na wciśnięcie przycisku. Ale dużo puszek! Czuję, że przyda mi się znowu słomka.
Oh.
Genialny wynalazek, brawo! O tak, dzięki temu mogę pić jednocześnie ze wszystkich puszek. Gotowe! Zostałem tylko ja.
Wow, cała ściana z Coca-Coli.
Whoa!
Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Zaraz to wszystko wypiję.
Wow! Yeah.
Jeszcze tylko kilka drobiazgów i do dzieła. Andy, mam dla ciebie małą niespodziankę. Paczkę Mentosów. Zaraz nastąpi prawdziwy wybuch. O, a co się dzieje? Przepraszam, nie pomyślałam, że to się tak skończy. Pizza! Super! W końcu się najemy. Tylko najpierw trzeba dodać ser. No, teraz to już całkiem inna sprawa. Spróbujmy. Mmm, palce lizać. Też sobie nie odmówię sera.
Uch.
Jestem pewna, że z nim pizza będzie niespotykana. Już mi cieknie ślinka. To jest naprawdę bardzo pyszne. Ale ogromny kawałek sera. Dokładnie to, czego potrzeba. Tryb turbo włączony. Uff, zaraz odpadnie mi ręka. Zasypiam. Mary, myślę, że to szansa dla nas, żeby jeszcze troszkę pojeść. Nie możemy jej stracić. Ale dużo sera! O tak, to po prostu wspaniałe. E, co, co się dzieje? Gdzie jest moja pizza? Wow, hot dogi! Mm, cóż, mam tylko jednego. Za to Mary dostała całą górę. Okej, mam po prostu niewielkiego pecha. Spróbuję tego, co jest. To jest naprawdę bardzo dobre. Muszę sam się przekonać.
Huh?
Andy, ale ty jesteś niezdarny. To nie moja wina, że te parówki są takie śliskie. Hmm, też bym nie chciała, żeby mi tak wypadły. Nie mam pojęcia, jak się za to zabrać.
Hmm.
Ah.
A, już wiem. Potrzebuję większej bułki. No, od razu lepiej. A co najważniejsze, nic nie wypada. Koniec! Ostatni kęs. Brawo! Masz niesamowity apetyt.
Jakie to urocze! Uwielbiam niebieski. I dostałam niebieski tort. To przeznaczenie. A ja uwielbiam różowy, jak każda dziewczyna. Mój tort też jest różowy. Z truskawkami. Wow, jakie duże i apetyczne torciki. Ale zaraz. Co to za czarne nieporozumienie? Mam nadzieję, że przynajmniej smakuje dobrze. Dowiesz się troszkę później, bo ja już chcę jeść. Mój tort jest ozdobiony żelkami. Można się nimi pobawić, a potem je zjeść. Póki ty się bawisz, my podkradniemy ci kilka żelków. Zabierać łapy! Kto powiedział, że można dotykać mojego tortu? I moich żelków? Nie ważcie się! Dobra, nie krzycz już. Za wiele sobie pozwalacie. Sama sobie poradzę. Giną w twoich ustach jak w przepaści. Wow. Ale prędkość. Bardzo mi smakuje. Nawet nie wiecie, jak bardzo. Okej. Czas na największe oko. Co za uczta. Jak ona to robi w takim tempie? Patrzcie, mam trzecie oko. Jak prawdziwe, fajnie. No co, żelki zjedzone, czas na tort. Krem jest przepyszny. Muszę wszystko dojeść. Innej opcji nie ma. Patrzcie, co wymyśliłam. Widzisz to? Aż mi się kręci w głowie. Mnie też. Skończyłam. Mary, patrz, jaki okropny tort. Nieprawda. Mam bardzo ładny torcik. Zostały już tylko nudne resztki. Mogę się ich pozbyć. Skoro Suzy skończyła, to teraz moja kolej. Mam nadzieję, że kolor mojego ciasta nie wpłynie w żaden sposób na jego smak.
Coś mi mówi, że twój tort jest obrzydliwy.
Chyba żartujesz. Jest niezły. Całkiem smaczny, a jaki sycący?
Tak? A dlaczego omijasz te czarne brokuły?
Bo ich nie znoszę. Wystarczy mi sam tort.
Że co? Trzeba zjadać wszystko, co się ma na talerzu.
Suzy, nie przynudzaj. Jestem szczęśliwy.
No.
Musisz to zjeść. Nie mam zamiaru. No to ci pomogę.
What?
Patrz, co tu mam. Otwórz buzię, zaraz cię nakarmimy. Nie chcę. Leci samolocik, no dalej, dalej. Brawo. Fu, to jest okropne. Nienawidzę brokułów. Jeszcze troszeczkę, za mamusię, za mamusię. To jest takie niedobre. Zobacz, jak ci fajnie idzie. Brawo. Teraz moja kolej. Mam fajny pomysł. Zemszczę się na Mary za te brokuły. Fu, dlaczego twój tort tak brzydko pachnie? Brzydko pachnie? Ale jak to? Nie może brzydko pachnąć. Co ty robisz? Pogięło cię? O rany, masz teraz całą twarz w truskawkach. I w kremie. No i co z tego? Teraz jestem tak samo apetyczna jak mój tort. Co prawda, to prawda. Może nas też w nim zanurzysz?
I said get out!
Nie ma mowy. Wolę go zjeść sama.
Awesome!
Kurczę, musimy uzbroić się w cierpliwość. Dlaczego życie jest takie niesprawiedliwe? Wow, co to za wynalazek? Sprawdźmy, jak to działa. Wszystko jasne, to maszyna z gumami do żucia. Ale czad! Ja też mam coś fajnego, tylko o wiele większego. Nawet nie dam rady objąć tego rękami. Póki Zak próbuje przytulić swoją maszynę, ja chcę spróbować zagrać i zdobyć trochę gum. No to zaczynam. Hurra, ale szczęście! Jeden raz zagrałam i już trafiłam w dziesiątkę. Niesamowite. Ale dlaczego maszyna dała mi tylko jedną gumę? Chcę więcej! Pyszne. Zagram jeszcze raz. Ej, co to za durna maszyna? Nie działa. Jak zdobyć gumy? Wiem, rozbiję to młotkiem. To ma być młotek? Wygląda jak wykałaczka. Myślicie, że to zabawne? No to czas na ciężką artylerię. Co powiecie na to? A masz! Żegnaj, maszyno, witajcie gumy. Wszystko w porządku? Nikomu nic się nie stało? Nie bój żaby, już nie muszę się męczyć. Po prostu zjem wszystkie gumy. Jakie dobre.
Patrzcie, prawdziwa guma do żucia. Ale fajna. Wow. Gumy Suzy wyglądają przepysznie. Muszę jak najszybciej wydobyć z maszyny swoje. Tylko jeszcze nie wiem, jak to zrobić. To chyba nie będzie zbyt łatwe. Nie udaje mi się. Bo źle to robisz. Trzeba działać powoli i bardzo precyzyjnie. Co się tak spieszysz? Daj ci pokażę. Powoli, powoli. Każda guma musi wpaść do tej dziurki. O tak. Zak Wszechmogący znów uratował sytuację. I dostaje za to nagrodę w postaci wszystkich zdobytych gum. Co takiego? Poradzę sobie z nimi bez ciebie. A masz! Wow, super sposób na jedzenie gum. Bez brudzenia sobie rąk, z maszyną też nie musiałam się męczyć. Dzięki, Zak. Tak mi dziękujesz? No okej.
Hmm.
Mam przed sobą całą masę smakołyków. Wystarczy tylko wrzucić pieniążek do maszyny i dostanę gumy. O jacie! Wypadło tyle gum, a w środku nic nie ubyło. Starczy mi tego na długo. Dziewczyny, jak to się stało, że każda z was miała gumę, a żadna się nie domyśliła, żeby zrobić balona? Rzeczywiście. To pewnie dlatego, że nie chciałyście przegrać. Takiego balona jak ja nie zrobiłaby żadna z was. Patrzcie! O rety, on jest nawet za duży. Patrz, Zak odlatuje. Pomóż mi go przytrzymać. Zak, stój! Ojej. Pomocy! Ojej! A! Niezły ubaw, co? Słyszysz? Chyba nasz kosmonauta leci z powrotem na ziemię. E, wszystko pod kontrolą. Zak, ale z ciebie pajac. Lepiej załóż spodnie. A grafka? Ale po co nam to? Nie mam bladego pojęcia. Ja też nie. Chociaż myślę, że w środku tych balonów czeka na nas coś pysznego. Pozwólcie, że pierwsza to sprawdzę.
Okay, here we go!
Zaczynam. Wow, to przecież Skittles. Niesamowite. A jak tego dużo! Super. Chcę wciągnąć wszystkie naraz.
Mmm, pychota. Super. Okej, Zak, teraz ty. Dobra, zgodnie z etykietą na balonie w środku czeka na mnie syrop czekoladowy. A najlepiej jeść go z goframi. Podstawię pod balona gofra i deser gotowy. Kurczę, dlaczego wszystko pociekło na mnie? Trochę nie wycelowałeś z tym gofrem. Trzeba było podstawić go bardziej na lewo. Bardzo śmieszne, ale wiecie co? Mam dobrą wiadomość. Teraz będę miał odlotowe czekoladowe wąsy. Co to ma być? A może taki jak kotek? Porażka. Dajcie spokój, ale z was nudziary. Zjem sobie suchego gofra. A co ja mam zrobić? Jeśli przebiję balona, Fanta wyleje mi się prosto na głowę. Wygodniej będzie pić ją prosto z balonika przez słomkę. Ojej, jaka orzeźwiająca. Ej, po co tu sterczycie? Wara od mojej fanty. Co za chciwuska. Pora dać jej nauczkę. Mam pomysł. Raz, dwa, trzy! Co ty narobiłeś? Jestem cała mokra i lepka. Następnym razem się podzielisz, prawda?